Na wystawie są wyeksponowane prace naszych absolwentów. Staraliśmy się je dobrać tak przekrojowo, żeby pokazać Państwu jakby wszystkie techniki, większość technik, których można się nauczyć w Uniwersytecie Ludowym.
Dla mnie to było też takie ciekawe odkrycie jeszcze raz na nowo Moniki, z którą znam się przecież od wielu lat i, i znam jej wszystkie działania, a jednak ym, chwila takiego zatrzymania i obejrzenia tego po prostu, y, zastanowienia się jeszcze raz nad tym wszystkim, nad tą jej pracą naszą wspólną, nad uniwersytetem, to jest takie fajne doświadczenie i bardzo Wam dziękuję za to.
Koleżanki mi mówiły o, właśnie o Woli Sękowej i kiedyś tam pojechałam zobaczyć, jak, jak, to, jak ta szkoła w ogóle wygląda. No i wyszłam do środka i uklękłam z wrażenia. I pomyślałam, że to, to będzie szczyt moich marzeń, jak się tam znajdę właśnie. Uczyłam się ceramiki, rzeźby, malarstwa nawet, przede wszystkim koronkarstwa, tkactwa.